Cześć, ja teraz sobie jadę tutaj, yy, no, tutaj na wieś swojego kardem, bardziej tutaj, bardziej na wieś sobie jadę, sobie jadę i po prostu mi się nudzi, więc no, sobie jadę. Zaraz będę jechał sobie. Wiecie co. Jakiś sku- skuter jechał teraz. A ja sobie jadę teraz kokardem i zaraz będę jechał sobie y, tam y, na takie piaski. Znaczy, jak ten, jak y, wczoraj, wczoraj chyba y, tam jechałem i chyba tam będę jechał, bo tam jest chyba najlepiej. Sam będę jechał i, i jeszcze jak wrócę do dziadków tam, to wam pokażę, jak rosną kwiatki. I mój ogród pokażę wam, bo no, nie widzieliście. Więc no. No dobrze. Jest chyba dobrze. No. Aha. Sobie jadę. Ładny na wsi. Wygląda jakiś. Będę skręcał. Dobra, skręcam. I pyk. Chyba będzie padało. Chyba będzie padało. To wam pokazywałem już, co tu rośnie. Gdzie? Powiedzcie mi w komentarzu, co to rośnie. Nie znam się trochę na rolnictwie, ale bardzo, no, to trochę się dobrze znam. Są folie.